Witajcie. Ostatnio otrzymałem telefon. Proszę pana, na drodze leży mały jeleń. Z racji wykonywanego zawodu pojechałem, sprawdziłem. Oczywiście małym jeleniem okazał się samiec sarny, czyli kozioł. Dla wielu to, co ma poroże, jest jeleniem. Nie zawsze tak się dzieje, więc dzisiejszy odcinek będzie o tych małych jeleniach, czyli o sarnach, szczególnie samcach, kozłach. Ale oczywiście pokażę Wam przegląd fotek saren z wielu lat, aby ci, którzy mają jeszcze problem z rozpoznawaniem obu tych gatunków, mogli sobie śmiało przejrzeć te fotki, a jednocześnie, no cóż, poprzebywać troszeczkę w leśno-polno-łąkowym e, terenie. Chciałbym Was y, oczywiście zaprosić do y, odwiedzania lasu, dlatego że spójrzcie, jaka piękna, mroźna pogoda, tego może nie widać, ale jesteśmy na dzisiaj na minusie, więc fajnie pod nogami skrzypi, szeleści. No, do podchodzenia zwierzyny, do jej tropienia, no to już nie do końca, ale zapraszam, tak czy tak odwiedzajcie lasy, y, fotografujcie, filmujcie, oddychajcie świeżym powietrzem, trzymajcie się, do zobaczenia, no i patrzcie, jakie fajne fotki.